MarekStaszko, Akademia Zdrowego Biznesu. Termin przydatności do spożycia. Czy Ty wiesz, że w biznesie MLM, tak jak w biznesie spożywczym, istnieje zjawisko terminu przydatności do spożycia nowego partnera? Wprowadzasz człowieka do biznesu i masz termin przydatności do spożycia. Jeżeli nie spożyjesz partnera w tym czasie, stracisz go. On nie będzie się nadawać do niczego. O czym ja mówię? Mówię o setkach sytuacji, które widziałem, które w dalszym ciągu widuję, kiedy wchodzi nowy człowiek, chce coś zrobić i sponsor, który go wprowadził, nie robi z nim nic wystarczająco szybko i ten człowiek stygnie, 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 potem nie odbiera telefonów, nie odpisuje na SMS-y, wchodzi w program ochrony świadków. Widywałem to setki razy. Widzisz, to wszystko rozgrywa się w głowie tego człowieka. On ma w sobie mnóstwo wątpliwości i ma naokoło jeszcze mnóstwo doradców, którzy nie mając zielonego pojęcia, zwykle są bardzo negatywni, krytykanccy i sączą mu różne bzdury do głowy. I ten człowiek, mając dobry biznes w ręku, wypada. Jego termin ważności, jego termin przydatności wygasa. On się psuje emocjonalnie, on się psuje, te pozytywne części jego myślenia dotyczące biznesu gdzieś znikają, jest negatyw, przepada. Co z tym zrobić? Popatrz, zasada numer 1 jest taka, że trzeba zdać sobie sprawę, że ten termin przydatności to jest tylko 2 tygodnie. Po 2 tygodniach zaczyna już być przeterminowany, po miesiącu już w ogóle jest posprzątany i naprawdę zaczyna się psuć. Tu jest tylko przeterminowany, po 2 tygodniach, po miesiącu się zepsuł. Chodzi o jedną rzecz, że jeżeli to jest twój człowiek, a to jesteś ty, to pierwsza historia, którą trzeba robić, żeby nie stracić tego człowieka, to zdać sobie sprawę z tego, że u niego w głowie te takie różne dziwne myśli krążą i będą krążyć. Trzeba go wziąć pod pachę, pod rękę, za ramię, w jakikolwiek sposób za dłoń i poprowadzić. Trzeba zacząć z nim działać. Nie można go zostawić samego. Po prostu tak jak dziecko małe, które do przedszkola idzie, bierzesz za rękę i prowadzisz, jeszcze wyjaśniając mu, co w tym przedszkolu będzie, zwłaszcza kiedy to jest pierwszy dzień, nie puszczasz tego dzieciaka, żeby sam poszedł, to dziecko samo nie idzie, tylko idzie pod twoją opieką. Tak samo tu. I popatrz, co trzeba, żeby wydarzyło się w ciągu pierwszych 2 tygodni. Ten człowiek, musi odnieść sukces. Jakikolwiek. Jakikolwiek sukces, który będzie wartością dodaną, który spowoduje, że on powie, o, coś działa. Tutaj tych sukcesów nie jest specjalnie dużo. To, co się powinno wydarzyć u niego. Jeden człowiek powinien mu do grupy wejść, być może 2 ludzi. Macie to zrobić razem. Trzeba znaleźć ludzi, trzeba znaleźć kilku klientów. Mają się pojawić nie tylko ludzie u niego w biznesie, podpisani pod niego, z jego listy, nie jakiś prezent, z jego listy, z jego kandydatów, to również powinien zarobić jakiekolwiek pieniądze. To może być 50 zł, 100 zł, 1000 zł i jakiekolwiek. Oczywiście im więcej, tym lepiej, aczkolwiek tak naprawdę chodzi o to, że jakiekolwiek pieniądze wchodzące z klientów, z jakiejś premii małej, z czegokolwiek, co tutaj jest dostępne w biznesie, to jest dla niego dowód, że to dla niego może zacząć działać. Jeżeli raz zadziałało, to zadziała drugi raz. Trzeci. Jeżeli ma partnerów, to wie, że może z kimś budować biznes. Więc w ciągu tych 2 tygodni tu jest potrzebny sukces ilościowy, czyli znalezienie klientów i partnerów i jakikolwiek sukces finansowy, chociażby w postaci marży. I to, co jest bardzo ważne, to to, że jeżeli nie będziemy z tym człowiekiem nic robić, to te 2 tygodnie przeleci. Czy działamy, czy nie działamy, 2 tygodnie przelecą. Jeżeli działamy i doprowadzamy do takiej sytuacji, to te 2 tygodnie przeleciały z sukcesem dla nas i mamy kolejne przynajmniej 2 tygodnie, jeżeli już nie miesiąc czy półtora, zanim ten człowiek zacznie być negatywny. On dostał zastrzyk pozytywu. To jest pierwsza historia. Druga historia, w ciągu miesiąca jest jeszcze jedna rzecz, która powinna się wydarzyć, bo ten człowiek ma cały czas problemy takie, czy ktokolwiek ode mnie kupi produkt, czy ktokolwiek wejdzie do mnie do biznesu, ale on ma jeszcze jeden wielki problem, czy ja w ogóle się nadaję do tego, czy kiedykolwiek, kiedy zostanę sam, kiedy sponsor już mi nie będzie pomagać, czy ja pociągnę, czy ja podołam z tym biznesem, czy uda mi się, czy też być może to jest w ogóle nie moje, przecież to jest nowy biznes. I kolejne 2 tygodnie, czyli w sumie razem miesiąc, mamy na jedną rzecz, żeby ten człowiek nabrał kompetencji biznesowych. W jaki sposób nabiera tych kompetencji? Po prostu pracując z nim, prowadząc z nim spotkania, czy produktowe, czy spotkania biznesowe, rozmawiając z jego kandydatami, kiedy robimy to razem, my cały czas angażujemy tego człowieka do najróżniejszych zadań. Zaczyna mówić o produkcie, którego używa na przykład. Zaczyna opowiadać, że właśnie ma pierwszego partnera i mówi, jak to się stało. My chcemy, żeby on się przełamał i będąc przy nas zaczął działać. To on działa, a my jak trener jesteśmy z boku i pilnujemy, żeby mu się krzywda nie stała. Jeżeli to zrobi raz, drugi, trzeci, być może którąś z tych osób wprowadzi samodzielnie, bez nas. On zaczyna mieć kompetencje, on wie, jak to zrobić. Najpierw widział, jak my to robimy, potem jakieś pieniądze u niego się pokazały, jakiś partner, czyli już jest optymistą, widział, jak się to robi, później sam coś zrobił, aha, czyli tak jak dziecko, za którym biegniemy, kiedy uczy się jeździć na rowerze i trzymamy je, puścimy na moment, trzymamy, puścimy na moment. Dzieciak dopóki myśli, że je trzymamy, jedzie dosyć pewnie, puściliśmy, jeszcze nie widzi, że go puściliśmy, jeszcze jedzie, potem się zorientuje, że jest coś nie tak, ma przez moment problem z równowagą, złapaliśmy go, znów go puścimy, To jest sposób na startowanie człowieka i jeżeli w ciągu miesiąca popracujemy z nim, co on będzie potrafić? Będzie znać produkty, będzie wiedzieć, jak rozmawiać z ludźmi, będzie wiedzieć, jak obsługiwać klientów, będzie wiedzieć oczywiście, jakie ci ludzie zadają pytania i dla nas jest jeszcze jedna ważna rzecz i dla niego, żeby w ciągu tego miesiąca pod nim na pierwszej linii były trzy osoby. Zwykle trzy. Jeżeli to jest binarny biznes, no to dwie, tak? Ale zwykle trzy. Chodzi nam o trzy osoby i żeby u niego pokazało się kilku klientów, z których on marżę dostaje. My to nazywamy struktura bazowa bądź struktura fundamentu, bo on na tym może budować grupę. Podsumowując, zobacz, co się stało. W okresie przydatności do spożycia, zanim go wątpliwości zaczną trawić, on odniósł jakiś sukces, przestaje mieć wątpliwości. W ciągu miesiąca on ma pierwszą linię zbudowaną, posiada kompetencje i on może samodzielnie się ruszać. Ty możesz zająć się którymkolwiek z jego partnerów. On w tym momencie konsultuje się z tobą, ale może działać. Ten miesiąc jest kluczowy. Co większość ludzi robi? Bardzo często. Wprowadzają człowieka jednego, drugiego, piątego, dużo, wielu ich wprowadzają i ich zostawiają, albo pracują z nimi zbyt rzadko. A my musimy wygrywać z czasem, musimy wygrywać z jego głupimi myślami i musimy tą naszą współpracą uzbrajać go w dowody, że on może sobie poradzić i w radochę małego sukcesu. To jest to. Ludzie, którzy tego nie robią, tracą ludzi. Ci ludzie zostają w strukturach, ale później oglądamy takie struktury, w komputerze widzimy 0, 0, 0, 0 obrotu, 0 jakiejkolwiek aktywności. Czemu? A no właśnie czemu? Siła nawyków. Ludzie wszyscy mają jakieś nawyki. Nawyki mogą być pozytywne albo negatywne. Jeżeli my z takim człowiekiem pracujemy w ciągu miesiąca prawidłowo, to on nabiera nawyków prawidłowej pracy. On rozumie, że trzeba pracować razem, że czasami trzeba pracować samodzielnie, ale pod nadzorem i z konsultacjami. On rozumie, skąd się biorą pieniądze, jak znajdować ludzi. On wie również, że miesiąc to jest bardzo ważny czas. On to będzie powtarzać ze swoimi kolejnymi partnerami. Natomiast jeżeli my tego nie robimy, tylko on jest wprowadzony, zostawiony, raz w tygodniu ktoś do niego zadzwoni, zapyta, co tam słychać, co się dzieje ciekawego i tak dalej. Oczywiście, że nic się nie dzieje i on będzie miał nawyk tego, że jest wprowadzony i zostawiony. To jest bardzo negatywny nawyk. Tak? Jeżeli my wykreujemy w nim te nawyki negatywne, no to umarł w butach. Nic z tego nie będzie. Czyli walczymy z czasem, ponieważ czas i tak, i tak leci, musimy być szybsi niż jego myśli negatywne i musimy pamiętać o nawykach i musimy pamiętać, że to wszystko ma pewien termin przydatności, że powinniśmy się mieścić w tym terminie. To krótko w temacie kontrowersyjnym. Przydatność Termin przydatności do spożycia nowego partnera, którego masz w biznesie. Przyjrzyj się jeszcze temu. Ja znikam, spróbuję wyłączyć to. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania do mnie, pisz. Oglądaj mój kanał na YouTubie. Sukcesów w biznesie nam wszystkim. Zasługujemy na sukcesy. To jest dobry biznes, to jest dobry rok. Niech nam się wszystkim dzieje. Trzymam kciuki za Ciebie. Pozdrawiam serdecznie.